Jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach i podpunkt A. Przyprostokątne trójkąta prostokątnego mają długości 24 i 18. Oblicz długość przeciwprostokątnej. No to wzór na twierdzenie Pitagorasa to jest a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Czyli my tu mamy przyprostokątną do kwadratu, druga przyprostokątna i to się równa do kwadratu. Ok, no to podpunkt A i zaczynamy. Przyprostokątne, czyli tu mamy podane A i B. I mamy się doliczyć C. Dodajemy, pierwiastkujemy i odwracamy. Dwie takie same liczby, które w mnożeniu dają 900, to 30. Podpunkt B. W trójkącie prostokątnym przeciwprostokątna ma 34 cm, czyli to jest C, a jedna z przyprostokątnych ma 16, na przykład A. Oblicz długość drugiej przyprostokątnej. No to zaczynamy. 16 kwadrat, drugiej nie mamy, no to b kwadrat, a tutaj 34. 16 razy 16, 256. B kwadrat przepisujemy. 34 razy 34, 1156. Przenosimy liczbę ze zmienionym znakiem na drugą stronę i odejmujemy. Znowu otrzymujemy 900, czyli jak pierwiastkujemy, od razu sobie wpisujemy, że b to 30. C. Przeciwprostokątny trójkąta prostokątnego ma 10, a jedna z przyprostokątnych to znowu może być A. Oblicz pole. Ok, tutaj inna para kaloszy. Najpierw tak potrzebujemy do tej drugiej przyprostokątnej. Czyli mamy 2 pierwiastki z 10 do potęgi drugiej.
dodać b kwadrat. Daje nam to 10 kwadrat. Kolejny wzór, który warto znać, to jest taki, że jak pierwiastek z a weźmiemy do potęgi drugiej, to daje nam od razu tą liczbę, która jest pod tym pierwiastkiem. Ta potęga tutaj dotyczy się zarówno liczby, jak i tego pierwiastka. 2 do drugiej to jest 4, natomiast jak weźmiemy pierwiastek z 10 do potęgi drugiej, no to otrzymamy 10. Tutaj przepisujemy. 10 razy 10 to jest 100. Przenosimy liczbę na drugą stronę. Pierwiastkujemy. I mając pierwiastek z 60, my tu możemy rozbić pod tym pierwiastkiem na 4 razy 15. Z czwórki wyjąć dwójkę, pod pierwiastkiem zostaje 15. Szybki rysuneczek tego trójkąta, który nam tutaj powstał. Czyli na jednej przyprostokątnej mamy dwa pierwiastki z 10, na drugiej dwa pierwiastki z 15. Przeciwprostokątna z tą dychą nas tutaj nie interesuje, ponieważ mamy wyliczyć pole trójkąta. Pole trójkąta wyliczamy ze wzoru A razy H przez 2, czyli podstawa razy wysokość. I tutaj totalnie nie jest ważne, jak Wy to podpisaliście, ponieważ mnożenie jest naprzemienne. Wyjdzie nam zawsze ten sam wynik. I tutaj zostaje 2. To nam się wymnaża, czyli jest 150. My to w stanie jesteśmy tutaj rozbić na 25 razy 6. Z 25 wyciągamy piątkę. Wymnażamy ją teraz razy tą dwójkę. Pod pierwiastkiem zostaje szóstka. Dopisujemy jednostki kwadratowe. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.